Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcineczku z G cztery. Dzisiaj testujemy sobie skrzynkę e, do skinów, do Auga. Mm, skrzynka kosztuje dwanaście złotych. E, najdroższy przedmiot tutaj, no tak właśnie myślę, że Akibara e, Accept powinna być właśnie najdroższa i jest za trzy tysiące trzysta w stanie Field Tested, zero przecinek zero zero cztery procent szans. Mamy tu jeszcze Hot Roda z takich droższych. Might, Midnight Lily, e, Anodized Nevi i, i, i wiele innych. Z takich fajniejszych jeszcze jest Carved Jade, który wygląda bardzo fajnie w nowym C S-ie. No i także tutaj popolujemy na te skiny. No ten powiem wam, że raczej do trafienia. Mam nadzieję, że wyleci w tym odcinku. E, oczywiście zapraszam do korzystania z mojego kodziku Lukas, który daje wam pięć procent bonusu wpłaty. E, i skrzyneczkę Milspec na stary, którą sobie otworzymy. I zobaczmy, co tu się wyleci. P dziewięćdziesiąt Grim. Okej. pięćdziesiąt sześć groszy. Raczej średnio dzisiaj oddało. E, skin na samym dole, także dość tanio. E, macie też dostępną dzienną skrzynkę, którą już dzisiaj otwierałem, e, jak i skrzynkę e, Expa. Na przykład w takiej srebrnej można trafić e, sobie na przykład takiego Fire Elementala, który, no jak miałem te klucze, to wyleciał mi chyba trzy razy ogólnie. Także spoko opcja, a takie klucze dostajecie maksymalnie pięćdziesiąt pięć sztuk między właśnie poziomami od trzydziestego pierwszego do czterdziestego. Zrobimy sobie jeszcze na początku kontrakt, bo w poprzednim odcinku zapomniałem porobić kontrakty z tych M P dziewięć, które tam potrafiałem z jednej z bitew. trzydzieści cztery, no niestety dało nam item tańszy. Spróbujemy jeszcze raz. osiemdziesiąt siedem, no to taki droższy już. No i mamy Guardiana za dziewięćdziesiąt cztery, także się opłaciło. Z tej reszty ile będzie? czterdzieści dziewięć. To zrzucimy jeszcze naklejkę za osiemdziesiąt trzy, będzie kontrakt i zobaczmy. O, mamy agenta za siedemdziesiąt trzy. No, dycha straty, ale szczerze mówiąc fajnie, że wymieniliśmy sobie skiny na agenta. No dobra, przejdźmy sobie do samej skrzyneczki. Do auga razy cztery sobie otworzymy i zobaczmy, co tutaj wyleci. Mamy Fleet Flock. jedenaście złotych kosztuje, no to średnio. Mamy tutaj do trafienia kontraktor, który kosztuje tylko dwanaście złotych. No raczej nie chcemy go często tutaj widywać. A Kameleon jedenaście złotych za czerwony skin. Jeden z najtańszych skinów w ogóle czerwonych. Ym, ale chyba nie jest w sumie najtańszy. Nie wiem, czy najtańsza nie jest ta M P siedem. No chyba ona jest w sumie najtańsza. Jeszcze jest Famas, też czerwony, który no za drogi też nie jest. No dobra, otwarcie. Prawie na zero wyszliśmy. czterdzieści trzy.
Całkiem niezłe te itemy lecą. No i teraz raczej już powinien być profit, prawda? siedemdziesiąt złotych, okej. Ten w lepszym stanie poleciał. Kameleonik też Factory New, no to Factory New to musi być drogi, nie? Czyli dziewiętnaście złotych. Oczywiście. No i ten Bengal Tiger, no jest skinem dość drogim. Zależy od stanu. Factory New za sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści. No to ładnie, ładnie. Może by poleciał taki. Już nawet nie musi Factory New. Tutaj ciąg Akibary. Jednak niestety my trafiamy pomiędzy te skiny i trafiamy <laughs> komendę za dwadzieścia cztery grosze. No cóż. Szkoda. Bengal Tiger przeleciał. No cóż. Mamy random access razy dwa, jeden w lepszym stanie, Factory New dziewiętnaście złotych, tak jak Kameleon. E, ale skin nie kojarzę go z wyglądu w C S-ie. Ale tutaj na zdjęciu no nie wygląda coś ciekawie. Już ten Kameleon mm, lepiej wygląda. O, trafiliśmy Auga Torque, który kosztuje trzydzieści dziewięć złotych w stanie Field Tested i taki nam wyleciał. No to fajnie. Zróbmy sobie może jakąś bitewkę z augami. Wow. Napiszcie w komentarzach, czy gracie augami. Ja sobie czasami lubię pograć. Jak mnie enemy team podenerwuje, to mówię, dobra, kupuję auga. Bo jednak według mnie aug jest bardzo mocny z tym celownikiem. Także przeciwnicy auga od razu hejtują, że, że się bierze taką broń, która raczej ułatwia grę zdecydowanie bardzo przez ten celownik. Jeszcze tam jest kropeczka, także no fajnie się z, tym, z tego strzela heady. Bardzo jest to ułatwione. Kurde, ten crusher ładnie trafia. Okej, mamy Med. Okej. Jest kameleonik. Zaczynamy gonić tutaj, zaczynamy gonić crushera. Okej. Minimal wear nam wleciał. Tutaj crusherowi Factory New na początku. No różnica cen też jest ogromna, razy dwa. O, Amber Fade. A U G. Dużo jest skinów Amber Fade. Nie wiedziałem również, że A U G. No i zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. No ten Crusher na koniec znowu zaczął dropić, no. Nie tak miało być, miało być inaczej. O nie. No i te skiny na koniec zadecydowały o tym, że zgarnął wszystko. trzysta czterdzieści osiem, no całkiem nieźle. Całkiem nieźle to wyszło dla niego. Szkoda. Szkoda, że zaczął dropić na koniec. Już myślałem, że losy bitwy się odwróciły. No ale cóż. Jest jak jest. Trzeba spróbować na czterech. Na czterech musi oddać.
Znowu jest Crusher, niedobrze. Ryan i Arnold. No początek fatalny. Oby jak najmniej takich. Oj, mamy Bengal Tiger. Niestety tylko w stanie field test. Szkoda. Za to Ryan tutaj widzę, że zaczął się wyróżniać. Um, Momentum Battle Skelt. siedem złotych tylko. Okej. Dead by Puppy. Czy podpowiedź na P dziewięćdziesiąt Dead by Kitty? Być może. Pewnie podobnie wygląda, tylko że są wszędzie szczeniaczki. No ten Ryan nieźle dropnie. Nie ma co. Arctic Wolf. Factory New. Myślałem, że to jest Torque, ale to jest jakiś Tomcat. O, teraz jest Torque dla Crushera. I powiem wam, że bardzo close bitwa, ale mamy szansę to wygrać. O, o. Czy ten kameleon zdecydował wygranej? <laughs> Nie zdecydował, bo wygrał Arnold, ale tak, wyprzedził mnie. Także nieźle. Tutaj Arnold cicha woda, no ale trafił kilka tych droższych skinów. Tutaj ten A U G. Pewnie jakieś momentum też mu wpadło, minimal wear. No i finalnie wygrał. No szkoda, szkoda, myślałem, że zgarniemy to. A walnijmy sobie jeszcze na koniec kontrakt z tego, co tam mam. Z tego agenta, z tej emeczki, sto sześćdziesiąt osiem. Ciach. O kurde. Ale sypnęło teraz. Nice. Opłacało się ten kontrakt zrobić na koniec. Tak na pocieszenie. E, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku. Cześć.